Cześć. Jeśli odpowiadasz za rozwój ludzi w firmie, to tak jak niemalże w każdym pionie w tej chwili masz czas przemyśleń, prawdziwego zarządzania zmianą i zastanowienia się, czy zawiesić to wszystko na spokojniejsze czasy, czy przeciwnie, wesprzeć ludzi w tym wyjątkowym czasie w sposób, który jest dla nich adekwatny. No właśnie, czyli odwołaliśmy wszystkie szkolenia offline. Co możemy zaproponować ludziom w tym czasie pandemii? Wiele. Możemy zaproponować im wiele. Na pewno nie rekomenduję wysłania tradycyjnych e-learningów, które gdzieś tam siedzą w szafie i być może się wydaje, że to świetny pomysł, żeby je wydobyć z tej szafy. Okej. Pamiętajmy, że ludzie w tej chwili potrzebują też interakcji i kontaktu. Chcę Wam opowiedzieć o czterech formatach, które my w Westhill w tym tygodniu realizujemy dla naszych klientów. A więc po pierwsze, dzisiaj zakończyliśmy szkolenia dla grupy menedżerów z grupy Raben. Marcin Czerwiński poprowadził całodniowe szkolenie online. Całodniowe, 7-godzinne szkolenie z przerwami. Zastanawialiśmy się, jaka będzie energia uczestników i okazuje się, że jest wyśmienita, że byli bardzo punktualni w powracaniu z wykonywania zadań indywidualnych do grupy. Przede wszystkim też pracowali w podgrupach wirtualnych, czyli łącząc się z domu, każdy mógł w dwójkach, w trójkach pracować ze sobą. Nasz trener miał na to ogląd i w ten sposób prowadził warsztat, mówi niemalże jak zwykły. Oczywiście są tam bardzo konkretne elementy metodyki, które zmieniliśmy, żeby dostosować się do tego formatu właśnie. A więc czy szkolenie offline dwudniowe można przenieść? Można je zamienić w niemal całodniowy warsztat. Co jeszcze można zrobić? Można zrobić taką szytą na miarę lekcję online. A więc jeżeli chcemy dotrzeć do ludzi, żeby na przykład nauczyli się modelu rozmowy oceniającej, dla grupy Orange nagrywaliśmy wczoraj tutaj w tym studio scenkę, w której coach rozmawiał z menedżerem, bo był to coaching HR Business Partnera dla menedżerów, a równocześnie do kamery przedstawiał konkretne kroki modelu, którego używał w tej właśnie rozmowie. A więc taka lekcja, taka duża piguła konkretnej wiedzy. Trzeci format to formaty nieco mniejsze, dwugodzinne, ale znowu raczej nie webinarów, tych, których jest sporo i było od lat sporo. Robimy je, to prosta forma. To, co myślę, że lepiej działa, nie myślę, tylko we wtorek za nami taki webinar, jutro kolejny, dwugodzinne espresso session. To połączenie z jednej strony tego, że trener prowadzi zajęcia, ale nie tylko prowadzi je patrząc w ekran, ale co 10 minut zaprasza grupę na platformę zgrywalizowaną, do której wskakują i mają 2, 3, 5-minutowe zadania związane z tematem tego szkolenia. To nie tylko zmienia dynamikę takiego spotkania, ale też pozwala ludziom odetchnąć od słuchania i być może patrzenia w kamerę, bo to też jest obciążenie psychiczne, a po chwili wrócić z nową energią, bo właśnie wykonałem zadanie. Właśnie wykonałem jakieś... Trener na bieżąco ma podgląd na platformie i nawzajem uczestnicy widzą swój ranking, więc widzą, czy pozostali też się w to angażują. Muszę Wam powiedzieć, że po pierwszym zadaniu, kiedy jeszcze nie wiedzieli do końca, co robić, kolejne trzecie, czwarte, piąte, szóste, synchronicznie wchodzili, realizowali, wracali do pokoju bez żadnych opóźnień. To podkreślają nasi trenerzy, tą niesamowitą dyscyplinę uczestników właśnie w tych formatach. No i ostatni format, o którym chcę Wam powiedzieć, to jednak całość najlepiej działa, kiedy wykorzystujemy pełen ekosystem, jakim jest zgrywalizowana platforma GameHill. Nasi klienci, którzy zakontraktowali przed tymi czasami nowymi projekty w formule hybrydowej, a więc takiej, w której były warsztaty offline co kilkanaście tygodni i działania online, drobne mikrolearningi, mikroporcje wiedzy dostawali uczestnicy na platformie. Co się dla nich teraz zmieniło? No, zmieniło się nie tak wcale wiele, bo zaprosiliśmy ich po prostu na tej samej platformie, którą znali, oprócz tych mikrolearningów, do wirtualnej klasy. A więc dziś, jutro nasz trener Mirek Urban dla liderów Leroy Merlin w programie talentowym po prostu zarządzanie zmianą, jakże adekwatnie robi właśnie w tej formule. Grupa dzieli się na pół, do południa 3,5 godziny pracuje z 6 menedżerami, po południu pracuje z drugą szóstką menedżerów, kolejnego dnia to samo dla drugiej grupy. A więc jak najbardziej jesteśmy w stanie dostarczyć dobrą, wartościową porcję rozwoju ludziom w tym czasie. Oni jej bardzo potrzebują, potrzebują kontaktu, interakcji, wsparcia. Jeżeli mówimy o zarządzaniu zmianą, to nie ma bardziej adekwatnych czasów, żeby takie szkolenie przeprowadzić, bo oni już przetestują je jutro na swoim zespole. Zapraszam do kontaktu, na pewno będziemy w stanie Was wspomóc. Pozdrawiam.